O remont ulicy Andersa w Gryfowie Śląskim mieszkańcy prosili od wielu lat. W końcu się doczekali, właśnie trwa generalny remont.
Jak ta droga wyglądała wcześniej?
No tragiczna. Nareszcie wreszcie coś będzie teraz. Na pewno będzie piękna, nie? I chodniki, i wszystko. Przecież chodniki były nieużywane, bo to wszystko pozarastane, co nie?
Czyli naczekaliście się Państwo.
Tak, oczywiście. No. To widać było, jak w Gryfowie są porobione co niektóre ulice, jakie ładne, nie? No, jak ta, ta będzie taka, to będzie bardzo ładnie.
Oprócz nowej nawierzchni i chodników, których nie było, mieszkańcy od wielu, wielu lat, a można powiedzieć, że nawet od lat siedemdziesiątych zabiegają o naprawę tej ulicy, budowę chodników. Teraz robimy to kompleksowo, będzie wymiana, wymieniona sieć kanalizacyjna, sieć wodociągowa, no i również ta kanalizacja deszczowa, a także chodniki po lewej i prawej stronie. Jest to w sumie krótka ulica, bo zaledwie dwieście metrów, no ale bardzo istotna dla mieszkańców.
Pieniądze na inwestycje pochodzą z budżetu Gryfowa Śląskiego.
Wartość tych prac i prace te są finansowane tylko z budżetu, to kwota ponad pięćset tysięcy złotych. Wykonawcą tych prac jest, są dwie firmy, konsorcjum w zasadzie, firma Meliobud z Nowogrodźca i firma Anbud z Lwówka Śląskiego.
Do końca lipca bieżącego roku droga z chodnikami ma być oddana do użytku.
Chcemy też przeprosić za wszelkie niedogodności, jakie będą przy realizacji tego zadania. No i chcemy prosić mieszkańców o życzliwość i cierpliwość.